Kolejny dzień w Quito, w Ekwadorze. Mieliśmy jechać na wulkan Cotopaxi, ale pojedziemy jutro, a dzisiaj jedziemy zwiedzić dwa indiańskie muzea. W tym w jednym z nich przebiega prawidłowy równik przez jedno z nich. A tak wygląda nasz hostel Posada del Maple. Na początek jednak krótka wizyta w parku La Carolina. To jest tutaj ogromny samolot z napisem Quito. Ciekawe, co to był za samolot. Być może jakiś przemytniczy.
Muchísimas gracias, Teresita. Gracias por subirse acá.
A to też jakaś impreza niedzielna.
Yo soy Betty Lu. Mucho gusto.
Leci muzyka.
Bueno, muy buenos días.
Zobaczmy, co się dzieje.
¿Cómo están? Yo súper contenta. Gracias por la invitación.
Envidian esto, envidian que sea lo que estamos haciendo. Así que muchas gracias.
No me baje la alegría, por favor. Me está entristeciendo, ya me va a hacer llorar.
Za mną już oddziały konne policji z dzieciakami.
<laughs> Les invitamos la otra FM con las cobijas al aire. ¡Suéltela!
Jeszcze parę chwil w Jardín Botánico in Quito. De Quito. Wstęp kosztuje 3,50. W tej szklarni są rośliny owadożerne. Carnivores. Carnivoras. To są właśnie te. Tam w środku wchodzą robaczki, jakieś muszki, owady. One się zamykają i je pożerają. Są w różnych kolorach. Tamte były żółte, a te są takie lekko czerwone. Jaka jest polska nazwa? Nie pamiętam. Carnivoras, czyli z hiszpańskiego po prostu rośliny mięsożerne. I co ciekawe, plecaki, torby będą sprawdzane na wyjściu, czy przypadkiem ktoś nie wynosi jakichś roślin. Dracula.
To nie jest śmieszne, Suzan, to jest Dracula właśnie.
A, Dracula. Nazwa rośliny.
Dokładnie. I teraz to, z czym mi się zawsze kojarzyła Ameryka, Meksyk i ogólnie tutaj te rejony. Czyli sukulenty i różnego rodzaju agawy, kaktusy. Zabrakło mi tego słowa.
Który nie widziałeś?
Ale to jest bycze. To jest tak bycze i niesamowite.
Ah, no, ya eres suegra por dos ya.
Preciosa. Preciosa.
Ve qué hermoso.
Dosłownie się sam sfilmuję w tym miejscu. Tyle kaktusów. Nie, Przemek? No. Pod wrażeniem, prawda? Niektóre kształty, formy są unikalne. Zarówno właśnie z Meksyku, jak i to jest z And. Andyjskie. Tutaj Muzeum Bonsai, a z tyłu już ogród japoński.
A tu dwa dni nam fata. Ja sobie już się ustawiłem.
Jesteśmy ponownie w San Antonio i tym razem w miejscu, gdzie przebiega prawidłowy równik, ponieważ kilkaset lat temu pomiary nie były przeprowadzone zbytnio dokładnie. A tutaj mamy także Muzeum Indian, czyli to jest takie indiańskie muzeum, także zaraz zobaczymy. Już na wstępie witają nas takie ustrojstwa. I oczywiście jest lama, ale duża.
Wstęp kosztuje $5 i zwiedzenie tego miejsca jest z przewodnikiem. Ale sami zobaczcie. Równik 0 stopni. Właśnie w tym miejscu Ziemia się dzieli na półkulę południową oraz północną. I myślę, że to miejsce jest o wiele ciekawsze od tego, w którym byliśmy 2 dni temu. Chociaż są od siebie oddalone ledwo co o 200 metrów. Także tutaj przebiega prawidłowy równik. Półkula północna oraz południowa. Równik 0 stopni. Wstęp, tak jak mówiłem, $5 i za chwilkę zaczynamy tour po angielsku z przewodnikiem.
Por aquí, por favor.
Mnie się podoba tutaj bardzo, ale to ma klimat.
Przemek. Czekam na ścianę.
Will be poisonous for them as well. They need to relax the animals with curare. That's the name of the drug that they are using in here. Curare. Okay? It's only they find the animals, they will use this stuff. It's the normal one. They will kill the animal, but they will not destroy the body of the animal.
Co tam masz?
All right. To see the equator, we need to understand the equator first.
Gliniane dzbany.
Maybe do you know who painted the equator line? Scientists from where? Which country in Europe? The French people. The French scientists came here in like the French people did, using technology. They use science for this, astronomy.
A tędy przebiega już prawdziwy równik. 0 stopni.
And do you know how to say west in Spanish? Oeste. That's why there is the O. It's more like a potato, more water here than in the pole. And secondly, it's in this position, right? Yes, we know that. But one north, one south, and this perspective.
Kolejna ściema z jajkiem.
Okay, so you can try it in any side. Huh?
Oj, chyba nic z tego nie będzie.
Well, I got it at the first time I came here, but the person, they cannot even. I spent maybe like 10 seconds.
Okay.
Yeah. Now, but there are some tourists that look at his eyes, because there you will see the reaction.
Dobra, podaję się.
Okay. Ready?
<laughs> Ready?
1, 2, 3.
Okay.
Okay. Kinda easier for me, right?
Yes.
1, 2, 3. Can you feel how it's getting harder and harder?
Yes.
I just one finger.
Okay.
O, świnki morskie.
Kinda hard to believe, right? And well, to give you a better idea about this.
Wow.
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 Okay, yeah, they are huge.
This is huge.
And
Dosyć interesujące miejsce. Zrobiliśmy tam parę eksperymentów związanych właśnie z równikiem, z grawitacją. I dosyć ciekawa sprawa właśnie z tym przesunięciem równika. Być może Ziemia zmieniła swoje położenie w ciągu tych kilkuset lat, kiedy Francuzi robili tutaj swoje pierwsze pomiary. Dlatego w tamtym miejscu, 200 metrów dalej, jest w sumie taki pomnik upamiętniający ten pierwszy równik, a tutaj jest ten właściwy. A my jedziemy zaraz do Muzeum Świątyni Słońca, chociaż słońca dzisiaj za wiele to nie ma. Z tyłu oczywiście góry i chmury. A tutaj parka ze Szwajcarii łapie stopa teraz. Najpierw jednak punkt widokowy na wulkan Pululahua. Tam jest taka mgła, że nic nie widać. Wstęp jest za darmo, trzeba tylko okazać swój paszport.
Za darmo, bo nic nie widać.
Niesamowite, ale tutaj pomiędzy górami są takie chmury. Jest tak biało, kompletna biel. A tam gdzieś miał być wulkan. Kompletnie nic nie widać, ale są czasami prześwity, także trzeba się uzbroić w cierpliwość i może coś się pojawi. O właśnie, coś tam jest.
Coś tam jest.
Spójrzcie teraz, troszkę przywiało i coś to już widać teraz. Z tej strony tak samo.
25 Cent das schon da.
Niesamowite to jest, prawda?
25 Cent Stück. Ja, nur das hier. Złe chmury nadciągają.
Coś tam widać, powoli coś widać, ale to jeszcze nie jest to. I chyba znowu chmury nachodzą, więc będzie biel z powrotem.
Podziwiamy widoki na wulkan.
Są piękne.
Ale te chmury parują. Tak się szybko przesuwają. Niesamowite zjawisko atmosferyczne. I oczywiście selfie w tym pięknym miejscu, w którym to praktycznie nic nie widać, jakbyśmy byli gdzieś tam wysoko w chmurach.
No już nie widać.
Niesamowite zjawisko.
Co, spadamy tam dalej.
Koniki, bynajmniej nie dzikie. A tam już przed nami Świątynia Słońca. W takim starym inkaskim stylu, chociaż ona aż tak stara to nie jest. I oczywiście andyjskie pamiątki wszędzie. Zupełnie jak za czasów cywilizacji Inków. Świątynia Słońca. The Temple of Sun. Templo del Sol. Po hiszpańsku oczywiście.
Fajny klimat, fajny są te.
W powietrzu unosi się zapach kadzidełek. A my podążamy do środka muzeum.
Tutaj ładnie.
Ale tu jest klimat. Ależ to wszystko wygląda. O rany. Świątynia Słońca. Ołtarz bogini. Jedno z fajniejszych miejsc, chociaż ono jest nowoczesne. Tylko że zrobione właśnie w takim starym stylu inkaskim.
A la izquierda, de ahí a la derecha, el segundo nivel. Las personas que falten todavía antes.
A to już dolary na szczęście.
También hay billetes de otro país.
A w środku świątyni oczywiście jest także sklepik z pamiątkami.
No deje que baje su brazo, levante su pierna derecha.
Intenta equilibrarse una vez más. Ahora lo va a tratar como pulsera.
Tal vez igual tiene la piedra malaquita.
Tal cual. Más adelante, para que puño fuerte, firme.
Malaquita porque pensamientos, emociones que.
No permitas que baje el brazo, bastante fuerza. Este es el resultado. Fuerza, equilibrio y estabilidad. ¿Se dice el cambio? Gracias. Hay varios diseños, ¿sí?
Tak świątynia wygląda już na pierwszym piętrze. Ja jestem wciąż pod wrażeniem tej rekonstrukcji, jakby nie było. Kolejny poziom.
Dużo rzeczy się kłóci ze sobą.
Tutaj nie za <laughs> bardzo można było wejść. Słyszałeś tą bramę? Ale widoczek ładny jest. A tutaj schody i ołtarz. Tutaj mamy makietę Świątyni Słońca, a została ona zaprojektowana, całe to miejsce, przez Pintor Cristobal Ortega Maila. A to jeden z wielu obrazów w tym muzeum. A także galeria innych obrazów w inkaskim stylu.
Idziemy na zewnątrz?
No, idziemy, idziemy.
Now here, try strong your arm, please. Okay, try to make balance and push. Another time. It's a little bit difficult. So now I'm gonna give.
Yes, it is.
Agachadito.
Co tam, Przemuś, mamy? Liście koki, które nam się jutro przydadzą na Cotopaxi.
Koka. Oraz herbatka z koki. Ale to na dziś. Przyda się na sen.
Tutaj pracownia Ortegi Maila, który stworzył to miejsce jakieś 20 lat temu, a jego obrazy schodzą za naprawdę dobre pieniądze. Klimat tego miejsca w chmurach jest po prostu niepowtarzalny. A teraz jeszcze tylko ceremonia wyrywania serc. Wszystkie te posągi i twarze zostały wyrzeźbione przez Ortegę Maila. A my jesteśmy prawie że na inkaskiej piramidzie. Takie można by odnieść wrażenie. Dodatkowo jeszcze chmury, które spłynęły na nas z gór, dodają temu miejscu niepowtarzalnego uroku. Wiem, że nie są to oryginalne rzeźby z czasów inkaskich, ale mimo wszystko miejsce powala. Świątynia Słońca. Jak tam, Przemuś?
No w porządeczku.
Pod wrażeniem, co?
No, w porządeczku jeszcze raz powiem. Zobacz tam, jak fajnie teraz.
A w środku mamy już świątynię Księżyca. Świątynia Słońca była w tym wielkim, okrągłym budynku. A tutaj mamy świątynię Księżyca. A przynajmniej tam miała być świątynia Księżyca, ale prawdopodobnie to miejsce jeszcze nie jest ukończone i będzie wyglądało podobnie jak świątynia Słońca.
I to już tyle w tym odcinku. Miejsce mnie urzekło, chociaż wcale nie jest takie stare, jakby się mogło wydawać. Ma zaledwie 20 lat, ale klimat taki czysto inkaski, także jestem bardzo zadowolony, że tutaj dzisiaj przyszliśmy. Poza tym prawdziwy równik w Muzeum Inti Tao. Także dzień dzisiejszy uważam za bardzo udany. A ta mgła, która tutaj <laughs> naszła z chmur, robi takie wrażenie. Dobrze, jutro idziemy na wulkan Cotopaxi. Także cóż, żegnam Was i do zobaczenia w następnym odcinku.